Kolejnym tematem jest wykres funkcji liniowej. To już też będzie jakby powtórka wcześniejszych rzeczy plus trochę nowych elementów. Pierwsze polecenie jest, żeby naszkicować wykres takiej funkcji, jeżeli dziedziną jest zbiór funkcji, jeżeli dziedziną jest zbiór o taki przedział, że od minus dwójki do dwójki i to jest dziedzina. To oznacza, że będziemy poruszali się po x tylko od minus dwójki do dwójki, czyli to będzie taka jakby ta bariera, którą już wcześniej rysowałem przy tych funkcjach. Można tam dalej pozaznaczać punkty, tylko nie należy ciągnąć linii, należy ciągnąć właśnie odtąd tylko gdzieś tam dotąd. To będzie funkcja rosnąca, bo jest przy x liczba dodatnia. Zanim to rozwiążę, to jeszcze tutaj wspomnę tylko, <clears throat> że to jest pierwsza ćwiartka układów współrzędnych, to jest druga ćwiartka, trzecia i czwarta. Czasami będzie pytanie, w której ćwiartce co się znajduje, albo przez które ćwiartki przechodzi. Więc to są ćwiartki. Wzór ogólny, który już wcześniej pisałem, jest taki. On był kilka razy powtarzany. To jest współczynnik kierunkowy. To jest tak, współczynnik kierunkowy, a B to jest punkt przecięcia z osią OY. Czyli na przykład jak będzie plus 1, to tylko na jedynce tutaj przetnie. A współrzędna takiego punktu B jest zawsze 0. No i tutaj będzie ta współrzędna podana druga. Bo pierwsza to jest zawsze x, druga to jest y. <clears throat> No i teraz tak, co tu jeszcze można byłoby wspomnieć? Naszkicujemy to. Żeby to naszkicować, należy wykonać tabelę. Tabelę tu już kilka razy rysowałem wcześniej. Teraz już tylko szybko ją rozwiążę. Warto wziąć pod uwagę te punkty, czyli minus 2 i 2. Więc minus 2, 0 też, 2, no i tutaj dla zera, żeby było dokładniej. Jak wstawimy 0 do tego przykładu, to wyjdzie nam tylko jedynka. Jak wstawię minus dwójkę zamiast x, to będzie tutaj minus 4, dodać 1 to będzie minus 3. Jak wstawię 2, to będzie 2 razy 2, 4, dodać 1 to jest 5. No i dla zera, żeby policzyć, to podstawiamy za y 0 i przekształcamy, żeby to rozwiązać. To wychodzi minus 1 druga. Należy podzielić na minus 2. Czyli minus 1 druga i to tutaj się wstawia. No i teraz zaznaczamy na tej osi. Minus 2. Tak jak mówiłem, skok po x można wybrać inny niż skok po y. Tutaj jest minus 2, minus 3, czyli o tu, kropka. Potem jest 0, 1, tutaj. Potem jest 2, 5.
No i 0 minus 1 druga, czyli gdzieś tu. No i teraz można połączyć linię. Tak jak mówiłem, normalnie się rysuje po całości, ale tu musimy rysować tylko w tych granicach, czyli od minus dwójki do dwójki. To będzie w ten sposób wyglądało. Ale przy minus dwójce jest nawias domknięty, więc kropkę należy zaznaczyć zamalowaną, a przy dwójce jest nawias otwarty, czyli kropka otwarta. I to jest wykres tej funkcji, w którym była prośba, żeby go narysować. Tak jak wcześniej już wspominałem, to jest miejsce zerowe, a to jest punkt przecięcia z osią OY i to jest zawsze B, czyli jak jest jedynką, to będzie przecinać na jedynce i ten punkt podaje się jako 0, 1 wtedy. O ten tutaj. A ten punkt jako miejsce zerowe, ten punkt podaje się jako miejsce zerowe minus 1 druga i 0. To jest współrzędna miejsca zerowego, czyli jakieś A, można nazwać to. To jest to B, a to jest A. Może B innym kolorem. To było to. Dobra, teraz idąc dalej, jest równoległość funkcji. A gdyby było pytanie, przez jakie ćwiartki przechodzi ta funkcja, to ona przechodzi przez ćwiartkę pierwszą, drugą i trzecią. Przez czwartą w ogóle nie przechodzi. Następnie jest równoległość funkcji. To tutaj funkcje są równoległe wtedy, kiedy mają to samo a. To tylko to szybko namaluję. Tu jest A1, A2, B1, B2. Równoległość zachodzi wtedy, kiedy A1 równa się A2. I to jest warunek równoległości. To mogą być obojętnie jakie cyferki, ale muszą być takie same tutaj przy x. B może być dowolne. To nie ma znaczenia specjalnego. I jest takie polecenie, żeby wyznaczyć wzór funkcji liniowej, której wykresem jest prosta przechodząca przez... Wyznacz wzór funkcji liniowej, której wykresem jest prosta przechodząca przez punkt P 4, 1 i równoległa do prostej takiej. Czyli mamy zrobić nowy wzór, ale taki, że będzie równoległy do tego i będzie przechodził przez ten punkt. Wzór już wiem, jak wygląda, jest ax plus b. Skoro ma być równoległy do tej, to znaczy, że musi mieć takie samo a, bo równoległość jest wtedy, kiedy mają to samo a.
Czyli tutaj na pewno nowa funkcja będzie miała takie a, ale nieznane b. Bo b się nie spisuje, bo tutaj może być b inne. Równoległe wyglądają tak na rysunku, że jedna jest na przykład tak, druga jest tak, trzecia jest tak. To są równoległe, ale może być też tak, albo tak. To nie ma znaczenia. Równoległe oznaczają właśnie, że będą szły obok siebie. No i teraz szukamy b. Korzystamy z tego, że ma przejść przez punkt 4, 1, czyli dodatkowo wiemy, że przechodzi przez punkt 4, 1. 4 to jest na x, a na y jest 1 i podstawiamy tutaj zamiast x czwórkę, b nie znam, a zamiast y podstawiam jedynkę. Jak to podstawię, to tutaj się skróci czwórka z dwójką, wyjdzie 1 równa się 2 dodać b, no i b wyszło, że jest minus 1. Bo tutaj się dwójkę przerzuca, czyli będzie minus dwójka, 1 minus 2 to minus 1. Jak już znamy b, to się cofamy do tego wzoru czerwonego i wychodzi nam 1 druga x i b. I to jest wzór funkcji równoległej do tej funkcji, którą prosili w zadaniu. Dodatkowa prośba w tym zadaniu była, żeby sprawdzić, czy te punkty należą do wykresu. Szkicowanie można szybko wykonać teraz. Pokazywałem, że najlepiej robić tą dokładną tabelę, ale jest szybsza metoda, że robi się tylko taką tabelę. Ona działa tylko wtedy, kiedy jest jakieś b. Skoro mamy b, to możemy zrobić tą tabelę. To jest jakby, przypominając to wcześniejsze, one też miało tutaj 0 i 0, ale miało dodatkowe elementy. Ta ma po prostu 0 i 0. Więc jak się podstawi 0 zamiast x, do tego podstawiam, do tego czerwonego, no to wyjdzie mi po prostu minus 1. A jak za y podstawię 0, 0 równa się tyle, podstawiam za y, tego czerwonego, podstawiam 0, równa się, przerzucam, wychodzi 1 druga, minus 1 druga x równa się minus 1, dzielę przez minus 1 drugą, jak się dzieli przez, to się mnoży przez odwrotność, czyli minus 1 razy minus 2 pierwsze, a to jest po prostu 2. I wzór funkcji jest, wykres jest taki, że jest 0, minus 1, czyli tu jest kropka i 2, 0. I tutaj. I taki jest wykres tego. I ona przechodzi przez pierwszą ćwiartkę, przez drugą nie, przez trzecią przechodzi i przez czwartą przechodzi. Teraz sprawdzam, czy te punkty należą. Można sprawdzać, w sensie można by sobie zobaczyć na rysunku, czy należy. 2, 0 należy, a to nie należy.
Żeby pokazać to obliczeniami, czy należy, czy nie należy, to należałoby podstawić zamiast x i y, bo to jest x, to jest y, to też jest x, y, należałoby podstawić do tego czerwonego. Czyli podstawiam punkt A1. Tutaj postaram się zmieścić. Sprawdzam dla punktu A1, czyli 2, 0. Zamiast x podstawiam dwójkę, zamiast y 0. No i to jest, skraca się, tu wychodzi jedynka. 1 odjąć 1 to jest 0. Po lewej wyszło to samo co po prawej, to znaczy, że należy. Czyli punkt A1 należy. Teraz sprawdzam, czy punkt A2 należy. No to wstawiam zamiast x minus dwójkę, a zamiast y jedynkę też do tego czerwonego. Czyli 1 równa się 1 druga razy minus 2 odjąć 1. Dwójka się skraca z dwójką, tu wychodzi 1. 1 razy minus 1 to minus 1, ale tu jeszcze jest minus. No i wyszło, że po lewej jest jedynka, a po prawej jest minus dwójka. Po lewej jest co innego niż po prawej, więc to oznacza, że nie należy do wykresu. Teraz jeszcze dalszy ciąg tego jakby jest, tej części. Jest kolejne pytanie. Żeby wyznaczyć wzór funkcji liniowej, której wykres przechodzi przez punkt taki P i przez punkt Q. Dodatkowo tutaj dla przypomnienia sobie napisałem, zapomniałem wcześniej powiedzieć, że oś x-ów nazywa się osią rzędnych, odciętych. Oś x-ów to jest oś odciętych, a oś y to jest oś rzędnych, bo jak się na przykład wchodzi do kina, to idzie się w górę, czyli idziemy po rzędach do góry. No i teraz wyznaczamy ten wzór funkcji liniowej, który ma przejść przez taki punkt i przez taki punkt. Można byłoby skorzystać z tego, żebym podstawił zamiast x0 zamiast y3 oraz znowu bym podstawił zamiast x3 i 5 i stworzył układ równań. Może to nawet zapiszę. Czyli wstawiłbym zamiast y trójkę, zamiast x 0. Jak wstawiam 0, to cały człon się wyzeruje i zamiast x trójkę, a zamiast y 5 i taki układ równań by się stworzył. To jest 0 plus b to jest b, a tutaj jest 3a dodać b. I taki układ równań można byłoby rozwiązać. Po prostu, skoro już mam b policzone, to podstawiam je tutaj.
Podstawiam je za b, przerzucam. Jest 5 odjąć 3 to jest 2. No i dzielę na 3, to będzie 2 trzecie. I to jest współczynnik kierunkowy, a punkt przecięcia już miałem wcześniej policzony. I teraz <clears throat> tworzę wzór. Wzór jest taki. A x plus b. Gdyby było b minusowe, to się pisze tutaj minus. I to jest wzór funkcji. Gdyby była prośba, żeby naszkicować, to znowu robimy tą samą tabelę, co wtedy i szkicujemy, ale tutaj tego polecenia nie było. Następna część, to już ostatnia z tego, jest powiedziane, że prosta L przecina oś OY w punkcie P, a prosta K w punkcie Q. Naszkicuj te proste, podaj długość odcinka P i Q, jeżeli funkcja L jest taka, a funkcja K jest taka. Skoro już wiemy, że one przecinają oś OY w danym punkcie, to znaczy, że będą Y przecinały gdzieś tutaj. Funkcja L jest taka, a funkcja K jest taka, namaluję ją może na dole. I to jest tak, żeby je naszkicować, musimy zrobić tabelę. Tabelę, żeby wykonać, robimy w ten sposób, że moglibyśmy zrobić tą większą, typu minus 1, 0, 1 i tutaj 0, ale jak już umiemy i mamy wprawę, to możemy tą narysować, tą szybszą. Czyli tylko dla zera i dla zera. Tak samo tutaj. Dlatego też możemy wykonać szybszą tabelę, że 0 i 0. <clears throat> Jak podstawię 0 zamiast x, to wyjdzie 6. A jak podstawię 0 zamiast y, to muszę policzyć. Przerzucam, to będzie tyle. I dzielę na minus 2. To jest 6 na minus 2, to jest minus 3. I mamy tabelę już wykonaną tą. A tą tabelę też od razu podstawiam zamiast x 0, to wychodzi minus 2. I teraz zamiast y podstawiam. Tutaj y miał być, tu było k kropek, dwukropek. Zamiast y 0 podstawiam.
Wyszło mi, że x wynosi też minus 2. No i nanoszę tą. Tą naniosę kolorem czerwonym, a tą naniosę kolorem zielonym. Szybko też wykonuję tutaj osie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Można jedną podpisać tylko. I tutaj też, jakie to były? Aż szóstka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak już wybrałem skok na x o tyle, to muszę tutaj też się tego trzymać. Czyli w ten sposób. No i po y wybrałem, że co jeden lecę, o tak, no i tak to rysuję. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Dobra. Zaznaczam teraz te punkty kolorem czerwonym to 0, 6, 0, 6 i minus 3, 0, czyli tutaj. I tak leci funkcja czerwona. A funkcja zielona jest 0, minus 2, czyli 0, minus 2 i minus 2, 0, czyli tutaj. I ona leci w ten sposób. I wyszło coś takiego. Poproszono w tym zadaniu, żeby podać długość odcinka P i Q, gdzie było wyjaśnione, że ta przecina w punkcie P oś pionową, a ta przecina w punkcie Q oś pionową. Czyli to jest czerwono to była ta L, czerwona to była punkt P tutaj, a zielona ma Q, to jest P i Q. No i odległość między nimi to nawet widać, że po prostu wynosi 8. No bo tutaj była 2 i tutaj 6, czyli odległość można napisać, że odległość P i Q, długość odcinka P i Q wynosi 8. Jeszcze tylko się upewnię. Tak, to jest w porządku. Jeszcze można byłoby jako podsumowanie tylko napisać coś takiego, że mamy kilka rodzajów funkcji, na przykład takie. Jeszcze tutaj dwie.
I na przykład prośba mogłaby być, żeby spośród tych funkcji wybrać równoległe do siebie. No to równoległe, tak jak już wcześniej wspominałem, żeby były równoległe, to muszą mieć to samo a. Czyli a1 musi być równe a2, b nie ma znaczenia, b może być losowe. Więc wybieramy równoległe, szukamy. Najpierw może niebieskim pozaznaczam. 1 druga x jest, no to szukam, gdzie jest 1 druga x, tutaj nie. Tutaj też nie. Tutaj nie ma funkcji równoległej ta. Teraz jest 2x. To jest 2x. Tu jest plus 2x, czyli ta razem z tą jest równoległa. No ale tutaj też jest 2x, więc te trzy są równoległe do siebie. One na przykład na wykresie by wyglądały tak. No bo 2x oznacza, że jest rosnąca, więc szłaby w górę. Teraz innych szukam par, innych równoległych. No i wychodzi mi, że tu jest minus 1 druga x. Może tym. Minus 1 druga x. I to też ma minus 1 drugą x, to znaczy, że one też są równoległe. Tylko idą w dół, bo minus oznacza, że jest malejąca, czyli mniej więcej tak by wyglądały. Ta by przecinała pionową na trójce, a ta by przecinała pionową na ósemce. To ta jest na trójce, a ta jest na ósemce. I tak by wyglądał rysunek. Muszą być równoległe do siebie. Natomiast gdyby jeszcze było na przykład taka napisana, a tutaj jeszcze nie zwróciłem uwagi, że zapomniałem o tych. Minus 1 druga x, minus 1 druga x i ta też jest minus 1 druga x. Te trzy czerwone są równoległe do siebie. 2x, 2x, te też są równoległe, a ta nie ma pary. To jest minus 1, minus 2x. Ta też nie ma pary, czyli nie ma równoległej. Czyli te trzy są równoległe do siebie i te trzy są równoległe do siebie. Te są rosnące, te są malejące, czerwone.